Dzisiaj mamy smog, zanieczyszczenie powietrza. Słyszał pan o czymś takim?
Nie.
Nie słyszał pan o smogu?
Nie.
Że przekroczone są normy o kilka tysięcy procent nawet?
Nie, nie słyszałem.
A po sobie pan nie czuje, że jest gorzej w powietrzu? Że ciężej się oddycha?
Nie.
Aha, czyli pan po prostu ma na wszystko i po prostu...
Pewnie, ja takiej robocie robię, że to...
Okej, dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Jak walczy? No trzeba coś palić.
Jeździć na rowerze.
A no i oczywiście, na rowerze pali to, co trzeba, a nie byle co.
Ale słyszał pan, że jakby ruch na świeżym powietrzu teraz jest niewskazany.
No słyszałem, no ale...
Czuje się pan lepiej czy gorzej?
A to co, jak okno otworzę, to też mi naleci i mam nie siedzieć w domu?
A myślał pan o zakupie maski?
A nie myślałem. Robiłem na kopalni, panie, to jakoś przeżyłem to na dole ten pył. To myślę, że i to przeżyję.
Na dole pan przeżył, to na górze też pan przeżyje.
Tyle lat, żem
I co pani o tym sądzi? Jak z tym walczyć?
No zmienimy pieca i będziemy mieć.
<laughs> To tak szybko, taka prosta recepta.
Auta musicie nie jeździć autami, trudno się nazywa, bo to tylko od aut i od pieców.
Palić mi się wydaje ekologiczne paliwo w piecach, nie spalać śmieci różnych plastików.
I przede wszystkim palić gazem, tak?
No, czy gazem.
Tak by wychodziło z tego.
No,
A jak czujecie po sobie? Czy czujecie się lepiej, czy gorzej przez to powietrze, jakie jest?
ja nie widzę bardzo różnicy. My mieszkamy trochę w innym miejscu, także nie mieszkamy w Kętach.
A słyszała pani o tych zanieczyszczeniach powietrza, o smogu?
Tak, słyszałam.
I jak pani myśli, jak z tym walczyć?
Przede wszystkim mniej samochodów i inne palenie w piecach, no nie?
No tak, a czy słyszała pani też o tym, że nie wolno za dużo przebywać na świeżym powietrzu?
No ale a jak trzeba?
Na nieświeżym powietrzu.
A jak trzeba?
Tak, no wie pan co, no nie wiem, jak sobie z tym radzić. Wychodzić trzeba na zewnątrz, więc jedyne, co nam pozostaje, no to z własnej strony dbać o środowisko. Wymieniliśmy piec na ekologiczny, także już się przyczyniliśmy w jakiś sposób do tego.
A myślicie o zakupie masek na przykład na twarzy?
Nie. Nie myślałam nad tym, <laughs> szczerze powiedziawszy.
Dlaczego? Nie chcecie wyglądać jak Michael Jackson, tak?
Byłby z tym problem. Może nie o sam wygląd chodzi, ale jeżeli chodzi o małe dziecko, to raczej byłby z tym problem.
Słyszał pan o smogu, o zanieczyszczeniu powietrza?
Tak.
Jak pan z tym walczy?
Nie jeżdżę samochodem.
Nie jeździ pan samochodem, a widzę, że nie nosi pan maski na twarz. Nie boi się pan tak chodzić bez maski?
Na wszystko umrzemy.
Cały czas się słyszy, cały czas, ale myślę, że u nas w Kętach to omija i że jest wszystko w porządku.
No właśnie nasze regiony są tutaj bardzo zanieczyszczone. Powiedzcie mi, co zrobić, żeby tego smogu było mniej, tego zanieczyszczenia w powietrzu?
Jejku, no ja myślę, że może, żeby ludzie mniej palili plastikami, papierami, tworzywami sztucznymi.
Wszystkim.
Wszystkim, no, mniej, no.
A szczególnie tym.
No proszę pana, no za moich czasów to było mało domów i smogu nie było. A teraz domów nabudowali jeden koło drugiego No wszyscy muszą grzać, żeby mieli ciepło. No i co więcej do powiedzenia? A samochodów? Samochodów ile? A
A jak pan myśli, jak ludzie powinni właśnie walczyć z tym smogiem? Czy powinni może inne rzeczy spalać w piecach?
to jedynie Jedynie gaz.
Czy robić ogrzewanie? Ale nie każdego stać na takie ogrzewanie.
No nie każdy, bo trzeba piec wymienić, to wszystko instalacje, to wszystko drogie. No i tańszy jest ten węgiel taki miał, muł. No i tym ludzie palą.
Czyli państwo powinno nam pomóc, dotować nas, żebyśmy palili gazem.
Panie, państwo pomaga może, ale gdzie tam państwo coś da, ale dużo nie, bo też nie ma, bieda w kraju. Co to
A czy pan czuje w ogóle jakby po sobie, że gorzej się pan czuje przez ten smog i zanieczyszczenie powietrza?
Proszę pana, jak zapalą w tych piecach, a jest takie powietrze ciężkie, dym idzie na dół, to mnie jako w starszym wieku mi to szkodzi. Ale za młodych lat mi nie szkodziło. Ale my palili, jak ja byłem młody, chrustem z lasu, patykami. No a teraz, no, węgiel, bo więcej czym, a gazem ogrzewają ci, co mają pieniądze.
No myślę, że ogrzewania gazowe przede wszystkim to jest chyba priorytet, bym powiedziała. No i żeby ludzie nie spalali po prostu też no, niepotrzebnych rzeczy. Jednak są zbiórka, że tak powiem, tej odzieży ogólnej i to wszystko niech to będzie sortowane, a nie palone w piecach. No.